Dzień dobry, miałem dzisiaj wrzucać New State'a, ale nie do końca go jeszcze zmontowałem, więc chciałem go wypuścić wieczorem, ale podczas mojej pracy i przeglądania randomowo e, jakichś Twitterów, YouTube'ów i innych takich, okazało się, że wyszła beta. Więc zainstalowałem ją. Więc potem po pracy czekałem dwadzieścia minut, aż się wszystko pobierze i oczywiście nie pobrało się, dlatego ten film wyszedł jak wyszedł. W każdym razie macie trochę mojego radosnego pierdolenia i pierwszy rzut oka na to, co się dzieje w becie. Na pewno będę chciał odblokować nowe bronie, zagrać jakoś na nowych mapach albo nowej mapie. Dlatego na pewno będą się jeszcze ukazywały odcinki z gameplayów, z bety i też na pewno przy szybkim info puścimy jakiś konkursik w końcu, bo to już za długo trwa, a ja mam cały czas dla was kody do rozdania od Activision na C P. Także mam nadzieję, że się spodoba, ja już nie przedłużam i miłego oglądania. No dobra, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, widzimy się już w grze. Wiem, że już się witałem, po prostu nadal nie mogę się przyzwyczaić, że po grze nagrywam intro. W każdym razie, pewnie wam powiedziałem, ale mówię jeszcze teraz, że no, na razie mi wszystko pobiera, a że Call of Duty waży tyle, ile waży, no to trochę to zajmie. Mimo wszystko postaram się wam pokazać coś nowego, chyba że nie pokażę nic nowego, wtedy dupa. W każdym razie pogramy sobie troszeczkę w betę, ponieważ miałem nagrane Call of Duty, ale teraz nie wiem, czy nie wypuszczę go dla, tylko dla wspierających, żeby się coś działo u wspierających. W każdym razie, z tego co zauważyłem, jest nowa broń, którą ja sobie na pewno odblokuję i jak tylko odblokuję, pokażę wam, jak się nią gra. To jest Oden. Wygląda na całkiem ciekawą A R-kę. Zwłaszcza ten Iron Sight mnie zastanawia. No po prostu popatrzcie. Ale mamy też nowe S M G i K S P czterdzieści pięć. Nie wiem, co to może być. Jak widzicie, ma bardzo niski fire rate. <laughs> Żartuję. Wiem, że po prostu nie są wgrane jeszcze statystyki tej broni. I mam wrażenie, że to będzie U M P czterdzieści pięć, którym, którego mogą kojarzyć na przykład gracze New State'a albo P U B G Mobile. Ale oprócz tego, z tego co tu zauważyłem, jest też pistolet, chyba że ja o czymś nie pamiętam. Bo jest M W jedenaście, jest J K, jest Deagle, jest Renetti, jest Shorty, jest Kusza. L C A R dziewięć. Co to może być?
Na pewno będę chciał sobie to odblokować, bo odblokować chyba można. W, dalej, w Mili nic nowego się nie pokazało. W ogóle beta wyszła dzisiaj i prawdopodobnie jeszcze dzisiaj macie ten film. Przez to, że chciałem na dzisiaj wrzucić New State'a, ale nie zdążyłem go zmontować, którego nagrywałem dzisiaj, wczoraj, przepraszam. E, z ciekawszych jeszcze rzeczy. Tutaj nic. Czy tutaj się chyba pokazał jakiś granat? Tak, to jest granat U A V. Nie wiem, czy on był w poprzednich betach, czy nie. Jak wiecie, nie grałem ze dwa trzy sezony, więc też nie wiem, o co chodzi. Ale ten granat będzie działał jak U A V. I no, no, pewnie będzie częściej używany. I jeszcze jedna najlepsza zmiana, jaka może być, jaka spotkała rankedy Call of Duty Mobile od początku Call of Duty Mobile, to znerfione Persistence. Od tej chwili score streaki dzielą się na trzy rangi i możemy użyć tylko e, jednego z każdej rangi score streaka. Tutaj nie są nawet wprowadzone te score streaki, ale no, no tak mają działać. Czy jest coś nowego ze score streaków w ogóle? Pewnie nawet nie rozpoznam, bo, bo nie miałem większości tych score streaków w ostatnich sezonach. Laser, Goliath, Lightning, Sentry. No nie rozpoznam, czy jest coś nowego, czy nie. Możecie mi... E, coś jeszcze ciekawego widziałem, tylko za Chiny nie pamiętam co. No dosłownie nie pamiętam, co, o czym chciałem wam powiedzieć. Chyba o nowej mapie. Ale sam nie jestem pewien, czy ta mapa jest nowa. Handor Hideout. Czy ta mapa już była? Czy będzie? Czy jest? Call of Duty Mobile? Nie wiem. Wiem dopiero, że dopiero ostatnio grałem na Nuketown Temple. Pierwszy raz. Także sporo mnie pewnie ominęło. W każdym razie, o, przed zagraniem sobie meczu odbiorę wszystko, co się dostaje w becie, także możemy sobie popatrzeć. Pewnie nawet mi się skiny nie pokażą. Od razu sto pięćdziesiąty level. Oczywiście. No to ja sobie poczekam, aż to się ściągnie wszystko, żeby pokazały mi się wszystkie skiny, które można odebrać w becie. I mamy to. Dobrze, więc... O! Tej broni chyba nawet nie widziałem. Czy to jest Type dwadzieścia pięć? Kurczę, żałuję, że nie grałem, gdy była ta ruletka, jest śliczna. Dobrze, dalej. Serio? I za każdym razem będę teraz tak czekał? Masakra. No dobra, no, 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 to pójdzie szybciej.
I teraz będzie co? A tą broń chyba wszyscy znamy i kochamy. Lub nienawidzimy, co kto woli. Zależy, czy ktoś lubi A K sto siedemnaście. Ja akurat nie lubię. Ja pier... Za każdym razem teraz będę musiał czekać, ale przynajmniej sobie pobiorę. Jak mówiłem, beta wyszła dzisiaj. Dosłownie dzisiaj. Pobrałem sobie ją w pracy. Jest teraz po pracy, więc staram się coś nagrać. Ta broń też jest całkiem ładna. Cóż to jest? Chyba Hibra, tak? Ej, całkiem ciekawa. Nie pamiętam tej ruletki. Pewnie też wtedy nie grałem. Co następne? To chyba pamiętam. Tak mi się wydaje. Zupełnie nie mój skin. H V K. No nic, też se pogram. Co tu jeszcze jest? B K pięćdziesiąt siedem. Prześliczne. No normalnie sztos. A nie. To rzeczywiście jest jakiś skin. W ogóle nie zauważyłem. Wasteland. No dobra. Kolejny.
One eternity later.
Swoją drogą możecie czekać na szybkie info odnośnie bety, a najbrzydszy skin na świecie, to powinien być w ogóle fioletowy skin. Możecie czekać na info odnośnie bety, w sensie na szybki... O, mój ulubiony skin C Q B. Możecie... Dobra, Dominik, przestań sobie przerywać. Przepraszam, Dominik. Okej, Dominik. Mówię. Dobrze, mów. Możecie czekać na odcinek szybkie info odnośnie e, następnego sezonu Call of Duty Mobile, ponieważ będzie konkurs. I powiedzcie o tym konkursie wszystkim, komu się da, bo im więcej zainteresowanych, tym częściej będę robił takie konkursy. No dobra, to jest A S M dziesięć chyba, tak? Okej. Większość z tych skinów dostaje się praktycznie co betę, więc też nie ma specjalnie co oglądać. Więc jeden ze skinów, które mi się niciula nie podobają. I teraz za każdym razem będę ściągał skina. Przecież ja dostanę... Co tym razem? To jest nawet śmieszny. Co to jest? Manowar. Kurde, taki nawet śmieszkowy. Będę zgadywał legendarne skiny. I C R K. W życiu bym nie zgadł, że to I C R K. Kolejny skin. No to jest akurat łatwe, to jest A K. Tak? To jest A K? Zaraz mnie zjecie, ale to jest A K chyba. Dobrze, A K. No i będziecie mieli dziesięć minut zgadywania skinów i ściągania skinów. To będzie B K pięćdziesiąt siedem. Nie, przepraszam, to jest mityczny Holger chyba.
Kurwa, <laughs> jestem idiotą. Mityczny Holger, pis, Peacekeeper. M szesnaście A cztery, to chyba wie każdy. Widać po charakterystycznej rączce. Famas. Dobrze, chcę dalej. Strasznie dużo legendarnych skinów w tej becie. Się okaże, że dostanę wszystkie. To też jest mityczny, ale Azwal. Oczywiście. To jest znowu S M dziesięć? Albo M cztery C R K. Okej. I znowu czekamy. Co, ja będę dostawał wszystkie skiny, jakie wyszły? Ja dostanę... O Jezu, to jest... E... Ja wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest. Znaczy pamiętam, M trzynaście, właśnie. Morningstar, dobrze. Czy ja dostanę w tej becie wszystkie możliwe skiny? Bo mi to trochę zajmie. Jest siedemnasta trzydzieści. Czy ja tu będę siedział tylko przy becie do dziewiętnastej? Swordfish. Ten ładny Swordfish. Mi się podobał. No ja pierd... Dobra, skipuję to. Przepraszam was. Wiem, że fajnie by było sobie pooglądać przy następnej becie. Obiecuję. W życiu w becie nie dostałem tylu skinów. To, to, to trochę trwało. To na pewno. Na pewno chcę sobie odblokować trzydzieści headshotów A R-ką i chciałbym trafić na tą nową mapę, ale w takim razie, skoro chcę sobie odblokować trzydzieści headshotów A R-ką, to wypadałoby znaleźć A R-kę. Mam kilo. Ale postaram się porobić headshoty. Czy coś mi świta? Chyba możliwe, że coś mi świta. Chyba. Ani trochę. Postaram się porobić te headshoty. A jutro nagram wam fajniejszy gameplay, mam nadzieję, że z nowej broni. Bardzo headshoty diament. Zamknij się. Świetna jest ta animacja tej broni. W życiu bym jej nie kupił, ale jest fajna.
Ale ten znaczek chyba się teraz w Call of Duty nie pokazuje, w sensie, który będzie następny. Czegoś takiego nie widziałem raczej.
Hardpoint identified.
Nie wiem, czemu mi się kładło.
Hardpoint contested.
Gdzie są wszystkie boty, ktoś mi powie?
Enemy contact! Get down! Sniper! Contact with enemy! Target in sight! Watch out! Grenade! Headshot! Sniper!
Dobra, jakoś to powoli zaczyna wyglądać. Dwa, trzy mecze i powinienem odblokować tą A R-kę, żeby wam pokazać. Ale to już raczej sobie zrobię w domu, a na dzisiaj po prostu wam zmontuję szybko w autobusie, na telefonie, żebyście wiedzieli, że jest nowa beta i macie na co czekać.
We've taken the lead.
Gdzie się teraz respią?
Hardpoint is ours.
Jeszcze mi podpierdzielają kile. Teraz będzie hardpointa. No dobrze. O, pięknie. Idealnie.
Hardpoint contested. Get down! Sniper! Hardpoint contested.
Dobrze, że mam defaultowo założony welczyr, bo już dawno nie miałbym ammo. I strasznie sensitivity jest nie moje, ja potrzebuję dużo większego.
Contact with enemy!
Okej. Ciekawe, ile punktów już narobiłem. No i koniec. Ze trzydzieści killi może było, ale tak z dziesięć headshotów raczej.
Target's in sight! Enemy contact! Enemy contact! Target's in sight! Get down!
W każdym razie mam nadzieję, że wam się podobało. Ja chciałem wam, was tylko ostrzec, że... O kurde, no może wstawię dwa filmy na publiczny jutro, a co mi tam? Albo dzisiaj dwa filmy, bo jeszcze z New State'a musi być. No w każdym razie chciałem was tylko ostrzec, że jest beta. I macie link w opisie oraz link do tego, jak zainstalować betę w razie co i jak w nią grać. Znaczy link do filmu, w którym to omawiam. No. To by było na tyle. Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Do następnego. Cześć.